Siema, dzisiaj wam pokażę drugi mechanizm w Minecraft. Ta, przydatny przy escape'ach. Z dozownikiem. Klikamy tutaj i woda leci. Jeszcze raz klikamy i woda już nie leci. Dobra, teraz wam pokażę, jak to zrobić. Dobra, potrzebny nam dozownik, redstone, jakiś blok, najlepiej kamień, dźwignia, przekaźnik, wiadro z wodą i przycisk. Pierw robimy tak, raz, dwa, trzy, cztery, na cztery i raz, dwa, trzy. I teraz raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Na byle jaką wysokość. <coughs> Sorry, ale jestem chory. <coughs> Teraz robimy tutaj taki otwór. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj bierzemy w tą stronę ten dozownik. Bierzemy raz, dwa. I tak. Tak. I cały czas na dół trzeba. Teraz robimy tak, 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 tak. Na dół. Jesteśmy. Albo zrobimy to, tego nie trzeba. Bierzemy to tu. Tak. To. Teraz klikamy tu, powinno polecieć. No leci, ale lepiej dźwignię, ups, dźwignię lepiej zrobić. No i jest.
Myślę, że się podobało. Subskrybujcie, łapę w górę dajcie, jeśli się podobało. Zostawcie komentarz i bye.